Słodki sekret cukierkowej laski w krainie, gdzie każda pora roku była jak słodkie, cukrowe święto, znajdowała się mała, urocza wioska o nazwie Cukierkowa Dolina. W tej wiosce było coś naprawdę wyjątkowego. Wielka cukierkowa laska, która stała na środku placu. Ale ta laska nie była zwykłą dekoracją, kryła w sobie słodki sekret. W Cukierkowej Dolinie mieszkała mała dziewczynka o imieniu Lila. Lila była pełna energii i ciekawości. Codziennie biegała po wiosce, bawiąc się z przyjaciółmi i pomagając mieszkańcom. Najbardziej jednak fascynowała ją wielka cukierkowa laska. Lila zastanawiała się, dlaczego laska jest tak ważna, że wszyscy w wiosce o niej mówili. Pewnego dnia, kiedy pierwsze płatki śniegu zaczęły delikatnie opadać na dachy domków w Cukierkowej Dolinie, Lila postanowiła odkryć tajemnicę cukierkowej laski. Przemykała między śnieżnymi zaspami, podchodząc coraz bliżej do laski, aż w końcu dotknęła jej. W tym momencie coś niezwykłego się stało. Cukierkowa laska zaczęła świecić i obracać się, a z jej wnętrza wydobywała się melodia. Lila była zaskoczona i zachwycona. Nagle z laski wysunął się piękny, kolorowy smok, który mienił się wszystkimi kolorami tęczy. Smok uśmiechnął się do Lili i powiedział: Witaj, Lila. Jestem stróżem Cukierkowej Doliny. Moim zadaniem jest chronić i rozsiewać radość wśród mieszkańców. Dzięki temu, że dotknęłaś cukierkowej laski, obudziłaś mnie, abyśmy razem mogli rozpocząć święto. Lila była pełna radości i zdumienia. Nigdy wcześniej nie spotkała prawdziwego smoka. Stróż zabrał ją na magiczną podróż po wiosce. Lecąc na smoku, Lila widziała, jak cała cukierkowa dolina zamienia się w bajkowy świat pełen świateł, muzyki i śmiechu. Kiedy wylądowali z powrotem na placu, stróż powiedział: Lila, masz teraz ważne zadanie. Musisz podzielić się tą radością z innymi mieszkańcami wioski. Lila, pełna entuzjazmu, pobiegła, aby powiedzieć wszystkim o swojej przygodzie. Mieszkańcy Cukierkowej Doliny zaczęli się zbierać wokół laski. Kiedy Lila dotknęła jej ponownie, smok ponownie się pojawił, a wioska rozświetliła się cudownymi kolorami i muzyką. Wszyscy zaczęli śpiewać, tańczyć i świętować. Dzięki Lili i stróżowi Cukierkowa Dolina stała się jeszcze bardziej magiczna.
Wszyscy mieszkańcy zrozumieli, że cukierkowa laska to nie tylko dekoracja, ale źródło radości i magii, które łączy wszystkich. Od tej pory, każdego roku, kiedy tylko pierwsze płatki śniegu zaczynały opadać na dachy Cukierkowej Doliny, mieszkańcy wioski zbierali się wokół laski, aby ponownie obudzić stróża i razem świętować. Lila, z każdym rokiem coraz starsza, nigdy nie zapomniała o tej cudownej przygodzie i zawsze pamiętała, że w środku każdej cukierkowej laski kryje się słodki sekret, który może przynieść radość i uśmiech.